Cześć. Jest jakaś niecała godzina po wschodzie słońca. Nie mam zamiaru przede wszystkim fotografować, tylko będą to testy pancraftu. Ten pancraft niedawno kupiłem, to jest moje trzecie wyjście. Na poprzednich mało zdjęć zrobiłem. Dosyć ciężko się fotografuje z pancraftu, bo się on porusza, kiedy się pływa. Całość zestawu wygląda w ten sposób. Pancraft mieści się w tym worku. To jest najtańszy pancraft z Decathlonu. Wiosło też się składa, można je złożyć na cztery części. Kijek na pół i pióra też są oddzielnie. Oprócz tego, że jest to nowa zabawka, no to też możliwe, że otworzy przede mną nowe miejsca do fotografowania, ponieważ w pewne miejsca nie da się dotrzeć inaczej niż po wodzie. A jak wiecie, ja lubię dzikie miejsca. Ten worek na pancraft służy też jako pompka. Działa to podobnie jak sakwa rowerowa. Prawda, tutaj się po prostu zwija. Teraz widzicie, że jest zwinięte, złapałem powietrze, ale jakbym to rozwinął, to po prostu jest to jak sakwa rowerowa, taką jak używam Crosso albo drybag. I w ten sposób zwija się i wciska powietrze do pancrafta. Nie zajmuje to wcale długo. Myślę, że tak maksymalnie kilkanaście pompnięć. Siedzę już na wodzie, było 11 pompnięć i jedno na siedzisko i będziemy płynąć w tamtą stronę. Jak widać, cały czas się to wszystko rusza. Tak samo jak ruszę wiosłem, to od razu pancraft skręca, więc to jest pewien problem w fotografowaniu. Trzeba długo czekać, zanim się pancraft uspokoi, używać krótszych czasów albo jakoś unieruchomić pancraft, przycumowując do czegoś, ale często w tym miejscu, co by się chciało zrobić zdjęcie, to nie ma go jak unieruchomić. Próbuję sfotografować teraz ten brzeg i na pierwszym planie umieścić te kwiatki. Jest ich dużo, także tak sobie dryfuję i próbuję wymyślić jakąś ciekawą kompozycję. Z tego, co zauważyłem, to tak, nie mogę używać zbyt szerokiego kąta, kiedy mam dziób z przodu, bo po prostu wchodzi w kadr, także muszę być wtedy bokiem ustawiony. Też muszę uważać, żeby <laughs> wiosło nie było w kadrze. No i wszystko zajmuje bardzo dużo czasu, bo przez większość czasu pancraft dryfuje. Trzeba długo poczekać, żeby przestał się poruszać.
Myślę, że będąc na nieruchomym podłożu skomponowałbym te zdjęcia lepiej. Trzeba jednak przyznać, że bez pancraftu nie dałbym rady zrobić tych kadrów. Udało mi się w końcu zrobić kilka zdjęć bez pancraftu i wiosła w kadrze, ale niestety nie zwróciłem uwagi na ich cienie. Sam proces próbowania unieruchomienia pancraftu przy pierwszym planie, który mnie interesował, był bardzo mozolny. Na koniec zrobiłem zdjęcie z pancraftem w kadrze. Dryfuję sobie już ponad godzinę. Płynę bardzo wolno. Ci, którzy śledzą mnie na Instagramie, pewnie słyszeli już moje pierwsze opinie o pancrafcie. W porównaniu do kajaka to jest dużo wolniejsze, przez to, że łatwo się obraca. Także kiedy robię zamach wiosłem, to pancraft dużo bardziej się obraca niż kajak, ciężej go jest rozpędzić, przez to, że trudno jest mocno wiosłować, bo się obraca. Światło jest już ostre, także będę wiosłował w stronę miejsca, gdzie wyruszyłem, ale myślę, że kiedyś tu jeszcze przyjdę wcześniej na wschód słońca albo na zachód słońca, żeby mieć delikatniejsze światło, bo naprawdę fajnie te rośliny sterczące z ziemi wyglądają. Można zrobić wiele ciekawych kompozycji. Cześć! Jest jakieś 3 tygodnie później. Przyjechałem w to samo miejsce, gdzie nagrywałem dla Was ten film. No jest pięknie. Wschód słońca się zaczyna, wstają mgły. Było ich więcej przed chwilką, teraz już trochę się przesadziły. Próbowałem robić zdjęcia podczas niebieskiej godziny, ale chyba nic dobrego nie zrobiłem. No i będę rozkładał pancraft, żeby popłynąć w tę mgłę. Śliczny jest ten wschód, nie wiem, czy zdjęcia to oddadzą. Prawie cały czas jestem w tym samym miejscu. Fotografowałem w tamtą stronę, w stronę wschodzącego słońca. Muszę być w miarę w miejscu, aby pancraft był stabilny, bo później ciężko go w miarę unieruchomić. Cały czas troszeczkę dryfuję i przez to zdjęcia mogą być poruszone. Także tak, siedzę sobie tutaj. Kurde, ale te żurawie pięknie wyglądają.
Chyba przez gadanie do kamery straciłem tutaj najlepszy moment. Ja słyszałem te ptaki, jak do was mówiłem, ale już wcześniej widziałem sporo kaczek i czapli i wydawało mi się, że lepiej nie będzie. Nie zrobiłem ich dobrych zdjęć. Ale te lecące na niebie, no gdybym uważał wtedy, no to by było to naprawdę fajne zdjęcie. Niestety tak jest z nagrywaniem tych filmów, że chciałem być obecny tu i teraz, no ale jednocześnie jak chcę coś pokazać, no to mogę taki moment przegapić. Gdybym nie nagrywał, to bym zrobił to zdjęcie. No nic, tak czy siak jest pięknie i idziemy dalej wschód. Czekam, może coś się jeszcze wydarzy.
Kiedy przylatywały ptaki, z nagrania nie udało mi się zrobić żadnego przyzwoitego zdjęcia, ale podczas innej chwili sfotografowałem dwie odlatujące czaple.
Wygląda to tak, że czasami kajak sobie tak powoli dryfuje, a ja robię ile tylko wlezie zdjęć. Muszę tylko uważać, żeby wiosło nie było w kadrze. Także zrobię bardzo dużo zdjęć i myślę, że któreś wreszcie wyjdzie. Tak całkowicie unieruchomić kajak, czy pancraft, ciągle mówię kajak, żeby stał w miejscu, to jest naprawdę trudno i trochę czasu to zajmuje. Więc przyjąłem taką strategię, że ustawiam króciutki czas i robię wiele zdjęć.
Robienie na wpół ślepo dużej liczby zdjęć normalnie nie leży w mojej naturze, ponieważ jednak unieruchomienie pancraftu było bardzo trudne, a było jednocześnie też bardzo jasno. Ustawiłem krótki czas rzędu 1/1000 i kilka razy przedryfowałem, robiąc zdjęcia. Później musiałem z tej masy zdjęć wybrać te z najlepszą kompozycją, jednocześnie ostre. Większość miała też krzywy horyzont. Wiedziałem, że na stabilnym gruncie moje zdjęcia byłyby lepsze technicznie, ale tak jak wcześniej powiedziałem, tylko z pancraftu było możliwe zrobienie czegoś takiego.
Słońce stało się już za ostre, aby patrzeć prosto w nie. Także fotografuję teraz w przeciwną stronę do światła. Tu jest taka kępa drzew, którą chcę sfotografować. Fotografowałem ją podczas ostatniego wyjścia. No i jako że światło robi się coraz gorsze, to popływam sobie, pozwiedzam. Może teraz jest wyższy stan wody i dam radę dopłynąć dalej.
Kolory na drzewach były lepsze niż podczas pierwszego wyjścia. Niestety nie miałem już cierpliwości ustawić kwiatków na pierwszym planie. Fotografowanie dalej położonych drzew bez pierwszego planu było dużo łatwiejsze z dryfującego pancraftu, bo elementy położone dalej po prostu wolniej się przesuwały. Kwiatki na pierwszym planie udało mi się umieścić na innym zdjęciu z drzewkiem w wodzie. To samo drzewko fotografowałem niewiele wcześniej z drugiej strony. Na koniec, kiedy światło całkowicie straciło resztki złotego koloru, fotografowałem rosnące na brzegu drzewa i ich odbicia w wodzie. Jednocześnie unikałem na zdjęciach nieba, które było nudne i dużo jaśniejsze od drzew. Do lokalizacji z tego filmu wracałem jeszcze kilka razy zimą i na przedwiośniu. Powstało tam dużo więcej zdjęć niż te, które pokazuję w filmie. W marcu podczas wschodu słońca udało mi się tam sfotografować łabędzie i w przyszłości planuję opublikować vloga z tego wyjścia. Tymczasem na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się. Owocnego fotografowania. Cześć.